Witam, z tej strony Marek, Marco Tracker, Marek. E, tymczasowo póki co no już Marco Tracker nie, bo przez jeden rok no, prawa jazdy na kategorię C plus E nie będę miał. Z jakiego powodu? No z tego powodu, że po prostu podupadłem pod kątem psychicznym. E, I po prostu po roku czasu na kategorię B mam, ale kategorię C plus E nie mam. No bo dlaczego? No, jak już na tytule tutaj podałem tytuł Moja droga do piekła, hazard, moja droga do piekła. Jestem uzależniony od hazardu. Yy, tak zwany patologiczny hazard i powiem Wam, o co tu chodzi. To jest po prostu normalnie, że tak powiem, tragedia. To jest najgorsze gówno, jakie można się wpierdolić, nie? Tak brzydko powiedziawszy. Yy, no z alkoholizmem akurat nie mam problemu. Teraz to nawet nie, nie piję w ogóle, no bo biorę leki, biorę e, tabletki pod kątem psychicznym. E, ale do czego zmierzam? No, jeżeli chodzi o hazard, no przejebałem tyle pieniędzy. Jestem już pięć lat w Anglii, jako kierowca zawodowy jeździłem przez te pięć lat i powiem Wam, wszyściutko przejebałem. Wszyściutko przejebałem. E, ile miałem, to grałem. E, powiem Wam, jeżeli chodzi o, o hazard, to jest coś takiego, bo to ktoś powie, a ja jakoś gram i, i sobie potrafię zagrać za, za tyle i tyle i nie gram więcej. Tak, owszem, ktoś, kto nie jest uzależniony, to on po prostu ma kontrolę. Ale ja, że już jestem uzależniony, to już nie mam tej kontroli. Straciłem kontrolę nad y, graniem w hazard. Y, obstawianie dokładnie meczy, ale w sumie i maszyny też były, bo to się zaczęło od maszyn. Zaczęło się to dokładnie sześć siedem lat temu yy, w delegacji. O, oczywiście złe towarzystwo, towarzystwo to było takie, co właśnie grało w maszyny. Tyle lat tam pracowałem i, i powiem Wam, e, nie grałem. E, patrzyłem, jak ten chłopak przegrywa pieniądze i się dziwiłem, że on przegrywa, bo dla mnie to było właśnie dziwne, nie? Że, że człowiek wie, że przegrywa, a chodzi i przegrywa, nie? Mi dziwiło, że on chodzi grać. Jak zawsze pamiętam, pożyczał pieniądze i ten. A proszę, minęło, nie minęło ten pół roku przed zwolnieniem się z tej delegacji, e, poszedłem z nimi, z nimi, innymi kolegami zagrać w maszyny. Jeszcze w Polsce były te maszyny na, na dziennym porządku, wszędzie były. Bo już teraz PiS po, pousuwał je chyba teraz, tak przynajmniej słyszę, bo teraz mnie nie ma w Polsce, to nie wiem, ale tak słyszałem. No ale wtedy ten, poszedłem na tą maszynę, zagrałem, wygrałem na, na nieszczęście moje, bo jak wygrałem, to to mnie tylko pociągło. Wygrałem yy, z pięćset złotych, yy, pięć siódemek mi siadło, pięć siódemek mi siadło, pięćset złotych pięćset złotych wtedy wygrałem, dałem chłopakom po piątce na szczęście, żeby sobie zagrali. Kupiłem, pamiętam, tyskie browarki, żeby sobie wypić, uczcić wygraną. Emocje już właśnie były oczywiście. No, no i do czego zmierzam? No i zwolniłem się po roku pod, po tym. Jakieś tam oszczędności miałem na koncie bankowym. No i co? Zacząłem grać. Zacząłem sobie jeździć, bo miałem czas, bo nie miałem pracy, bo szukałem pracy jakiejś innej, bliżej domu. Ale jakoś tak nie mogłem znaleźć takiej stałej pracy, tylko takiej dorywczej. Albo siedziałem w domu. No i zacząłem grać w te maszyny właśnie, nie? A jeszcze w ogóle raz pojechałem, jak jeszcze pracowałem. Jeszcze, jeszcze jak pracowałem, to pojechaliśmy, to poszliśmy do właśnie yy, jakiegoś tam baru czy coś, to maszyny było z pięć chyba, czy ileś maszyn. Wjebałem pół wypłaty tam, nie? Już mnie wkurwiło, już mi ciśnienie poszło w górę, że już przegrałem, nie? Już przegrałem więcej, ile wygrałem wtedy na początku, nie? Ale jeszcze miałem pociąg, ach, może się odegram, może się odegram. I jak już byłem y, poza, bez pracy, to jeździłem do takiej restauracji, do takiej miejscowości, już tam mniejsza z tym. E, szesnaście, a nie, z dziesięć kilometrów od, ode mnie, od mojej miejscowości oddalonej. I tam była maszyna, maszyny były trzy, pamiętam. No i tam bankomat był niedaleko, no to tak. Przegrałem dwieście, pojechałem do bankomatu, kolejne dwieście, kolejne. Ale w końcu stwierdziłem, nie. Koniec z graniem z maszynami. Przestałem. Ale jeszcze do tego taki kolega był, co mi doradził, bo on obstawiał na mecze, o bukmacherka, nie? Mecze, futbol głównie, piłka nożna, nie? No, a ja, że tam piłkę nożną dość lubiałem, to sobie myślę, chuj tam wezmę, otworzę to konto i... Znaczy, otwarłem je jeszcze jak pracowałem w delegacji, ale bałem się dodać kartę. Jak się zwolniłem, w końcu sobie myślę, a chuj, dodam kartę bankomatową, debetową, bo ja kredytu nie miałem. Jeszcze wtedy nie miałem, podkreślam. No, no i diabeł chciał, dodałem kartę, zacząłem grać, obstawiać. Coś tam wygrywałem, jakoś takie jeszcze duże stawki nie grałem, ale coraz bardziej mi to wciągało, wciągało, wciągało. Yy, aż w końcu mnie to tak wciągło, powiem wam, yy, że się w głowie nie mieści, nie? Straciłem rachubę, przekroczyłem tą linię niewidzialną, bo ja powiem wam, byłem też na terapiach, ale to jeszcze wam później powiem. Przekroczyłem tą linię niewidzialną, której nie widzisz, yy, każdy zależy hazardzista, czy alkoholik, czy, czy narkoman. Yy, przekroczyłem tą linię, yy, której po prostu nie można, jak przekroczysz, to już się uzależniasz, już nie masz kontroli, nie? No i właśnie yy, zacząłem tak grać, że już yy, w końcu przegrałem te swoje pieniądze, swoje oszczędności. To nie miałem jakiś kosmos, bo to jak to w Polsce, to tam dużych pieniędzy nie zarabiałem. Yy, przegrałem te pieniądze swoje, zacząłem pożyczać. Ale co, pierwsze to zacząłem pożyczać chwilóweczki. Na komputerze, no bo jak grałem, no to na komputerze reklamy się pokazywały. No te popularne wiwusy, srywusy, pierdolusy, tak brzydko powiedziawszy. <laughs> I, i zacząłem to brać. Oczywiście tylko na miesiąc, niby za, na miesiąc tam nawet była po, promocja za darmo, po miesiącu już większe odsetki. No ale sobie myślę, a pożyczę, wezmę, zagram za to, odegram się i oddam, spłacę szybko, nie? Niestety tak nie było. Pyk, jedna chwilówka, zaraz druga, bo już tą przegrałem, nie miałem z czego y, znowu zagrać, nie? A już byłem uzależniony, bo to, to szybko się działo. No ja nie wiem, ile mi to zajęło, może rok, żeby się uzależnić. Teraz już siedem lat jest jak czynnym, jestem hazardzistą czynnym, czyli jeszcze grałem yy, do niedawna. No nie, teraz dzisiaj nie grałem, ale a jeszcze niedawno grałem, już nie będę dokładnie mówił, kiedy grałem. No przed szpitalem dokładnie grałem, no to już ten, ale to już jest nieistotne. I do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że do tego zmierzam, że po prostu poczekajcie, bo muszę sobie ten. No i brałem te chwilówki jedną za drugą. Później podjąłem pracę jakąś. Aha, bo zrobiłem w międzyczasie prawo jazdy na kategorię C plus E. C, później E. Poszedłem do takiego pracodawcy, przyjął mnie tam, jeździłem na kontenerach. No też harowa dwadzieścia cztery na dobę jeździłem, jak szkoda jak W, ale to nie ten temat, bo to temat o hazardzie jest tutaj, to na temat hazardu powiemy. Jakżebym się przyjął, yy, wróć, sorry. Jeszcze wcześniej się przyjąłem do takiej firmy, która zajmuje się odpadami. No, yy, no i tam jeździłem dosłownie dwa tygodnie, bo wypadek miałem, spadłem ze schodka z ciężarówki, nawet mam tu taką bliznę. Eee, rozciąłem głowę, bo wyleciałem, o płot uderzyłem. Nie chyci, taką drabinkę do kontenera chciałem wyciągnąć i, i nie chyciłem się poręczy takiej tutaj, jak masz przy kabinie, nie? No i poleciałem, rozwaliłem głowę. Byłem, e, odszkodowanie dostałem za głowę trzy tysiące chyba złotych, albo dwa i pół, a trzy tysiące może takiego jednorazowego odszkodowania, plus jeszcze chorobowe dostawałem. To oczywiście chorobowe przyszło na konto, tup, poszło, przegrałem. Odszkodowanie, dup, poszło, przegrałem. E, później jakoś yy, skończyło się to wszystko już to chorobowe i w ogóle. No to w końcu poszedłem właśnie na te kontenery jeździć, nie? Jak zacząłem jeździć, no to miałem umowę o pracę, no to poszedłem o kredyt. Udało mi się kredyt wziąć. Wziąłem jeden kredyt, wziąłem drugi kredyt, bo jeden przejebałem, szesnaście tysięcy, nie, nie szesnaście. To było tak, rano wziąłem w poniedziałek odnawialny kredyt tak zwany, to się nazywało, cztery tysiące. Ja już dokładnie nie wiem, jak to polega, ale o tak to się chyba nazywało. A wieczorem się mi udało wziąć kredyt gotówkowy na dwanaście tysięcy, że dwanaście do łapy dostałem. dwanaście chyba, no. No. Wziąłem to, no potrwało może dwa tygodnie, przejebałem to wszystko, nie?
Na becie jeszcze, Bet trzysta sześćdziesiąt pięć, to w Polsce on jeszcze był wtedy, to niby twierdzili, że to nielegalne, bo to był bez podatku, bo, bo to brytyjski bookmacher jest. No teraz już PiS tak zrobił, tam, że tam już się nie da włączyć go. E, ale do czego zmierzam? No, gra, grałem w ogóle właśnie na tym Bet trzysta sześćdziesiąt pięć. No i tak było, że wygrałem, pamiętam jak jeszcze właśnie te pracowałem na tych kontenerach, wygrałem jedenaście tysięcy złotych na jednym kuponie za sto złotych. Później przegrałem, wygrałem w sobotę, nie? Popatrzcie się, w sobotę wygrałem jedenaście tysięcy na, na sześciu meczach. Jeszcze pamiętam, był problem z zamknięciem zakładu, bo jakby był możliwość, to pewnie bym zamknął za pięć tysięcy, bo człowiek się wystraszyłby i zamknąłby za mniejszą stawkę, nie? No ale dobra, był akurat problem i jeden, musiałem czekać do końca meczów. Wyszły wszystkie na szczęście i nie na szczęście, bo i tak gówno z tego, bo ja przepierdalałem, bo już miałem, ja już byłem uzależniony głęboko. Eee, I do czego zmierzam? Eee, to potrafiłem do niedzieli już prawie przejebać. Zostało mi może tysiąc, może dwa tysiące. Ale jak jechałem, nie wiem, czy nie jechałem po południu w niedzielę, już wyjechałem w stronę Gdańska, chyba tak. I podczas jazdy obstawiałem. I wyszedłem aż do szesnastu tysięcy złotych, nie? No i co z tego, że wyszedłem do szesnastu tysięcy złotych? Jak ja te szesnaście tysięcy, jak wracałem z Gdyni czy z Gdańska w stronę e, południa Polski, e, ja już potrafiłem to wszystko przejebać. No, no tak działa właśnie przeklęty hazard. Jak już jesteś uzależniony. Ja podkreślam, jak jesteś uzależniony, bo ja wiem, że ktoś jak tu się znajdzie na YouTubie, obejrzy ten materiał, ktoś, kto nie jest uzależniony, to mi powie, a jakbym wygrał szesnaście tysięcy, to bym wziął i nie grał więcej. Nie, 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 to tak nie działa. A nawet myślę, że ktoś, kto nie jest uzależniony, jakby wygrał szesnaście tysięcy, to się by mu żyłka odpaliła, lampka w główce, ej, można wygrać więcej, to gram dalej. I pewnie by się uzależnił też. Także powiem wam, niby mówią, wszystko jest dla ludzi, ale nie do końca. To jest. Można niby, są ludzie, co grają i ten, ale wcześniej czy później się mogą uzależnić od hazardu. No, czy tam tak samo cukierków, czy od alkoholu, no to wszystko się można uzależnić, nie? No, niektóre rzeczy można kontrolować, no niby, nie? Ale właśnie z hazardem to jest, no jest przejebane, no i, i, i tak się stało, że jeszcze tam właśnie później po, po, pożyczałem, pamiętam od takiej znajomej pożyczyłem, gdzie jeszcze jej wiszę sześć tysięcy złotych. Yy, I dlaczego wiszę? Już by jej dawno, dawno oddał, bo szesnaście tysięcy wisiałem jej, dziesięć tysięcy jej oddałem, sześć tysięcy jeszcze wiszę. A dlaczego? Bo grałem. Jeszcze rok temu grałem, przed szpitalem jeszcze w tym roku grałem, zarabiałem po dziewięćset funtów, dostałem na przykład za tygodniówkę, tygodniówkę dziewięćset funtów na rękę. Czysto, na czysto. I ja to potrafiłem przepierdolić, nie? To znaczy ostatnie dziewięćset funtów przed szpitalem już nie przejebałem, na szczęście nie przejebałem, ale tak miałem po osiemset, siedemset w styczniu, czy tam w październiku, grudniu, wszystko przegrywałem, nie? Zamiast jej oddać te pieniądze, E, to przegrywałem. I, i, i popatrzcie się, jakie to jest gówno, że ja przez te pięć lat z lekkim chujem, że tak powiem, pięćdziesiąt tysięcy funtów, funtów, to jakbym miał, jak mniej więcej. No przeliczcie sobie, jak zarabiałem y, y, dwa i pół, teraz y, podniosły się te stawki, to zarabiałem trzy tysiące funtów i nawet trzy dwieście się zdarzy, no bo jak miałem czasem dziewięćset funtów, czasem osiemset, nie? Po tej podwyżce to miałem już dziewięćset, osiemset, tak fajnie już dostawałem. No teraz straciłem tą firmę, robotę, no bo w ogóle wylądowałem w szpitalu. To są wszystko objawy właśnie przesilenia psychicznego. Wiadomo, dzieciństwo moje było też yy, problematyczne, bo bez matki i ojca się wychowywałem. To się też przyczyniło do hazardu, też się łatwiej uzależniłem, ale wiadomo, nie mogę się usprawiedliwiać, bo właśnie mózg to też tak szuka sobie. To jest fakt, że to przez to łatwiej się uzależniają ludzie, bo to jest tak jak na przykład alkoholik, czy narkoman, czy hazardzista, to właśnie on sobie reguluje uczucia tym graniem, nie? Ale to może na innym temacie będę mówił. Na razie dzisiaj mówię taką właśnie tą drogę do piekła. Co ja przeżyłem? No w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tu już byłem w Anglii, bo ja w siedemnastym przeleciałem do Anglii i powiem wam, tak przebywałem pieniądze, że nie miałem co zjeść. E, najbliższa osoba tutaj, e, a powiem kuzyn, który jest naprawdę zajebistym kuzynem dla mnie, e, już powiedział, że nie pożyczy mi, nawet na jedzenie. A miał rację, bo hazardziści się nie pożycza pieniędzy. No już nieważne, czy na jedzenie, po prostu y, hazardziści się nie pożycza pieniędzy. I, i ja już po prostu taką miałem, takiego miałem doła wtedy, pamiętam, bo nie miałem pieniędzy. Czy to był osiemnasty może rok? Bo chyba osiemnasty może. No ja w ogóle jak ja przyjechałem z Polski do Anglii, ja już przyjechałem uzależniony. Ja od razu znalazłem Williama Hilla tutaj, bo tutaj taki bookmacher naziemny to jest William Hill naziemny, nie? Zaraz znalazłem Williama Hilla i, i zaraz napierdalałem, nie? I maksymalnie w Anglii to wygrałem cztery tysiące funtów na, na, na internetowym bookmacherze, nie? E, a tak, no to e, dwa tysiące, co jeszcze ciekawego, nieraz mogłem wygrać dwa tysiące, zamknąłem za dwadzieścia funtów, bo, bo jeszcze w ostatniej minucie bramki mi nie wbił zespół, bo dopiero w ostatniej minucie wbił właśnie bramkę, patrzę, no myślałem, że mnie chuj szczeli, bo, bo patrzę, mogłem dwa tysiące wygrać, tylko ten mecz musiał wyjść i chuj, nie, nie wbił bramki, dopiero wbił w ostatniej minucie, dup, dwa tysiące bym miał, ale nie, bo bukmacherzy tak robią, żeby oni było dla nich dobrze, żeby oni wygrywali pieniądze, żeby o, dlaczego są te kaucje w ogóle, no, kaucje, ale w ogóle wymyślili zakład, zamknij zakład, czyli po angielsku cash out, Że możesz sobie przed zakończeniem, rozpo-, wiesz, oferują dwieście, a możesz wygrać czterysta. Raz na przykład rok temu, niecały rok temu, bo to było w październiku, mogłem wygrać tysiąc pięćset funtów, nie? Dałem czterdzieści funtów, mogłem wygrać, nie, dwadzieścia funtów postawiłem i pięć meczów dałem. Mogłem wygrać tysiąc pięćset funtów. I tak, dwa mecze szły, trzy mecze szły wieczorem, a dwa mecze na, nad ranem w sobotę, a w piątek trzy wieczorem, nie? I rano wstaję, patrzę, no trzy siadły, aż się zdziwiłem, nie? Patrzę, no drugi, czekam oczywiście, emocje, oczywiście człowiek patrzył w komórkę na B trzy sześć pięć, co się dzieje z tym meczem, patrzę, jest, wbił bramkę do przerwy. Yy, I no widzicie, jak się emocjonuje? Ja jeszcze dalej jeszcze mam problem z tym uzależnieniem. Yy, to jest takie piekło, że to jest, powiem wam, to jest zajebiste piekło na ziemi. Uzależnienie od hazardu. Ale dobra, wracając do tego meczu. Yy, I oferują mi pięćset funtów, a gdzie mogłem tysiąc pięćset wziąć? No to ja za cykora wystraszyłem się, zamkłem. Patrzę, ostatni klub y, y, turecki wbił bramkę, tysiąc pięćset mogłem dostać, ale wziąłem tylko pięćset. No i przez to napierdalałem za te pięćset dalej, bo chciałem odegrać się, odegrać, odegrać. Tak to działa. Jak się człowiek uzależni, to czy ty wygrasz pięćset czy dwieście yy, w danym dniu, nie jest ważne, nie jest istotne, bo ty i tak to przejebiesz. Bo człowiek uzależniony już gra tylko, żeby grać, żeby te emocje, stres, lęk, niepokój, samotność, żeby to topić w tym, w tym uzależnieniu, nie? I dlatego powiem wam, jeżeli ktoś już, yy, po czym stwierdzi w ogóle, że jesteś uzależniony? Po tym, że grasz za więcej, za ile możesz, yy, za dużo czasu poświęcasz na granie, yy, grasz za pożyczone pieniądze, yy, no po prostu nie masz kontroli, nie? To, to już jest problem i już powinieneś z tym skończyć i wypierdalać. Im szybciej, tym lepiej. Bo mi, mi jest bardzo ciężko z tym teraz. Ja już siedem lat tym gównie siedzę i postanowiłem nagrać ten film. Eee, I zobaczymy, co będzie, czy będę dalej grał. No dzisiaj nie grałem, zobaczymy, czy jutro, czy pojutrze, czy po pojutrze. Ja, ja będę nagrywał jakieś teraz filmy może o, o tematyce hazardu. Yy, to prawda, to jest kanał Marco Tracker o transporcie, ale to już nie będę zmieniał tytułu, tylko już zostanie taki Marco Tracker i wszyscy będą wiedzieć, o kogo chodzi. No to jest wszystko o mnie, o, o moim życiu, o, o ten. Ja myślę, że komuś też pomogę, że może ktoś się, kurde, e, komuś po prostu pomogę w sensie takim, że może jakoś obudzi się wcześniej, bo ja nie wiedziałem, ja w ogóle jak zacząłem to grać, nie wiedziałem, że takie gówno to jest, że tak można, znaczy ja wiedziałem przed uzależnieniem od hazardu, filmy oglądałem, że ludzie się potrafią samobójstwa popełniać i ten, no mi już groziło, że już, już myślałem, myśli samobójcze miałem, jak bez pieniędzy byłem, na jedzenie nie miałem, tylko wodę kupiłem sobie, jedzenia nie miałem, cztery dni nie jadłem, no to jeszcze nie jest tragedia, ale no też cztery dni nie jedz sobie, no to kurwa też nie jest za dobrze, nie? Siadła mi psychika, yy, dwubiegunową jakąś tam mam coś ten, Załamany byłem po prostu tak, że wylądowałem w szpitalu psychiatrycznym. No ale teraz jest wszystko ok, ja biorę leki, jest wszystko ok. No tu w Anglii mi teraz y, prawko na C plus E zabrali na rok, ale na rok, na szczęście nie na całe życie, tylko na rok. Kategorię B mi wrócili, także mam kategorię B z, i z przyczepką, bo, bo E nie wiadomo, że jak już mam na E, no to już mi nie będą odbierać, ale C mi obrali, o, odebrali mi C tak jakby, nie? No, no ale po roku jak będzie wszystko dobrze, tak jak te leki, te, no to, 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 że te leki biorę, to się nic nie dzieje, bo lekarz wie dokładnie, czy mogę jeździć, czy nie, bo skoro mi dali, to dali, nie? No całe szczęście, no. Zresztą funkcjonuje dobrze, dobrze się czuję po tych lekach, ale powiem wam, no to co przeżyłem, to co przeżyłem, w Polsce też w szpitalu wylądowałem, kurde, poleciałem na Święta Bożego Narodzenia w dwa tysiące dziewiętnastym roku, powiem wam, e, tak się czułem fajnie ten, a nagle właśnie tak mi odjebało, tak siadła mi psychika. I to momentalnie, nie wiadomo z czego, ale myślę, że to hazard dużo przyczynił się, bo wiecie co, powiem wam tak, w dwa tysiące dziewiętnastym poleciałem na terapię y, prywatną od hazardu, tylko że ta terapia to też tam, tam byli sami alkoholicy. No akurat na terapii byli alkoholicy. Tylko że to wiecie co, to jest wszystko podobne i dlatego też y, ja tam pojechałem, nie? Bo nie ma samego, że tylko y, nie wiem, dziesięciu hazardzistów jest y, na terapii. No i to mnie trochę wkurzyło, bo te konflikty tam były trochę... Y, Na meeting hazardowy pojechałem, na anonimowych hazardzistów pojechałem tylko raz, no bo tam w Krakowie, to koło Krakowa to byłem na terapii i oni mnie wysłali dopiero jak już mniej alkoholików było, bo tak to jeździłem na anonimowych alkoholików te meetingi, nie? No, no i trochę szkoda, bo ja myślałem, że to będzie tylko hazardziści, a jednak byli alkoholicy, dziesięciu alkoholików, ja tylko jeden hazardzista, nie? No, no i co, do czego zmierzam? Wtedy nie, nie grałem, wiadomo, telefon mi odebrali, później no to wiadomo, telefon oddali. Po, przed terapią wszedłem na GameStop, tu w Wielkiej Brytanii jest taka strona GameStop i dałem tam na pięć lat, bo najwięcej pięć lat można zablokować, że wszystkie bookmachery mi blokuje, nawet nowych bookmacherów nie otworzę tu w Wielkiej Brytanii, jakbym jakiegoś innego nowego, bo jest tego pełno, jak, jak mrówek. To są karaluchy te bookmacherzy, oni mają tyle kasy z ludzi, że oni się jeden z drugim się otwiera na internecie, albo są naziemne, albo internetowe. No internetowe pewnie są mniejsze koszta, bo lokalu nie muszą mieć to tamto, nie? <clears throat> No i ten, to zamkłem, także na razie nie mogę grać na internecie, na komórce dobrze, bo traciłem mózg. Ja o dwudziestej czwartej w nocy grałem nawet, nie? Bo no to po prostu rujnuje ci mózg i po prostu... Ale powiem wam tylko tyle, że jak człowiek gra, tak jak ja, bo ja mówię na swoich doświadczeniach. Ja wiem, że znajdzie się hazardzista, który wyszedł z tego i powie, a ja wyszedłem szybko. To się cieszę, że wyszedłem szybko, bo ja naprawdę jestem tak wsiąknięty, mam ten hazard i tak mam psychikę zniszczoną przez ten hazard i, i to dzieciństwo, bo to przed hazardem też miałem problemy, miałem depresję przed hazardem.
Ale właśnie też właśnie jak po tej terapii wyszedłem, nie grałem i powiem wam tak, jeden miesiąc nie grałem w Anglii, jak przyleciałem po tej terapii, to miesiąc yy, nie grałem, ale byłem na tak zwanym dupościsku, bo nic nie robiłem ze sobą. Powinienem jeszcze terape- psychoterapeutkę sobie indywidualną za- załatwić i powinienem chodzić tak, albo na siłownię, albo gdzieś do kina, spacer, yy, rower jaki kupić, jeździć, gdzieś podróżować. Bo, tych, bo, tych, bo, bo w tych pracach, co tam pisałem, w tych pracach, ten mikrofon mówi, w tych pracach, co pisałem na tym, na tym, na tej terapii, nie? Tam pisaliśmy życiorys na początku, yy, później my tam, no to były terapie grupowe, nie? Tam byłem w zamkniętym zakładzie yy, terapie grupowe. Wiadomo, jedzenie było dobre, wszystko, bo to było prywatne, tylko to było trochę źle, że te alkoholikami i, i jednak doświadczenie hazardzista ma y, takie inne trochę, bo alkoholik pije, a ja psychicznie bardziej, wirtualnie, y, bo zwłaszcza przez internet grałem i, i ten, nie? Ale do czego zmierzam właśnie, ja zaniedbałem tę pracę, ja miałem tę pracę, nawet gdzieś te, mam jeszcze pracę, co pisałem, y, bo codziennie my tam nauczyciel, ta terapeutka dawała nam jakieś prace do zrobienia. No i tam pisałem, że a jak na ostat-, ostatnią pracę pisałem, co zrobić, co zrobić, żebym y, po prostu nie wrócił do tego, no to a, że omijać te punkty naziemne, żeby, yy, bo już internetowe zamknąłem, żeby po prostu, yy, żeby po prostu ten, yy, yy, że będę chodził na siłownię. Tak mi się pisało, wiecie co, tak f-, f-, fantastycznie, pisało mi się obojętnie, a, że to, tamto, yy, czułem się, że będzie wszystko okej, a tu nie. Tak jak właśnie taki terapeuta mówił, Grzegorz, jak będzie oglądał, to pozdrawiam. E, mówi, że na to trzeba każdego dnia się pilnować, dwadzieścia cztery na dobę trzeba nie grać, czy tam nie pić, nie? To, to jest takie podchwytliwe, jak już jesteś uzależnionym człowiekiem, to ty już jesteś całe życie uzależniony i ty nie możesz zagrać za funta, czy tam za złotówkę, no nawet za dziesięć pi, czy za dziesięć groszy nie możesz zagrać, bo jak zagrasz, to zaraz otwierasz furtkę i, i grasz za dziesiątkę, później za dwadzieścia, za sto, za dwieście. Tak właśnie u mnie było. Miesiąc wytrzymałem, ale właśnie zaniedbałem. Nie byłem u terapeuty i wiecie co się stało? Nie mogłem po nocach spać przez ten miesiąc. Aż po miesiącu nie wytrzymałem, poszedłem do bukmachera. Zagrałem. I nie, nie uwierzycie, tylko zagrałem, zaraz y, moja psychika zmieniła się, nagle wróciło mi spanie, spanie wróciło, wszystko ok. No ale właśnie później jak poleciałem w grudniu, jak wróciłem w grudniu, jak wróciłem w grudniu do tego, yy, poleciałem w grudniu, znaczy się nie wróciłem, tylko poleciałem w grudniu na święta do, do Polski, no to właśnie wylądowałem w szpitalu. No i powiem wam, Hazard właśnie, choroba, na, przez hazard można umrzeć w postaci samobójstwa albo właśnie w postaci jakiegoś tam, yy, albo jeszcze ktoś cię może nawet zajebać za długi, nie? Jak masz u kogoś takiego u mafii. No na szczęście ja u mafii nie pożyczyłem, ja tylko u prywatnych ludzi dwie, dwie aktualnie osoby mi tylko zostały, tylko albo aż. No i chwilówki te i banki, no. Na to mam wyjebane na razie, na te banki. Przejmowałem się dużo, jak w Polsce byłem później też. Siadała mi psycha właśnie przez to, bo w Polsce to mi dzwonili, co, codziennie mi dzwonili, jak pracowałem, dupę truli, kiedy oddam pieniądze, nie? Te banki. A po co mi dawali te chwilówki, jak miałem zdolność kredytową, jak już mi jedną wzięli, dali, no to po co mi dawali drugą, trzecią, czwartą? To mnie, to mnie pytanie mam. Że ja mam uzależniony, to ja już nie, ja już nie byłem świadomy tego, co robię. Ja wiem, ktoś powie, a co nieświadomy, świadomy byłeś. Powiem wam, jak jesteś uzależniony, to ty nie, nieświadomie bierzesz kredyty. Ty już bierzesz jak opętany człowiek. Bie, bie, żytwy się, po prostu jak tonący się żytwy łapie, to właśnie hazardzista tak samo robi. Bierze tylko, żeby zagrać, żeby po prostu się niby odegrać, ale tak naprawdę nawet jakbyś się odegrał, to jeszcze będziesz dalej grał. Bo to tak działa, jak jesteś uzależniony. Jak już jesteś uzależniony czy nie, to, to ty już po prostu nie ogarniasz tematu, ty już po prostu grasz, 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 żeby grać, żeby każdy dzień był fajny, emocje, kurde, patrzysz na żywo mecze, zwłaszcza ja obstawiałem na żywo, lubiłem i patrzyłem na becie, co się dzieje, czy bramka, czy gol, czy co tam się dzieje, nie? No, no szkoda słów, no, no widzę, że już dwadzieścia sześć minut ten film trwa. Yy, powiem wam tylko tyle, że każdy jest kowalem własnego losu, na koniec tak wam powiem, i powiem wam, nigdy się nie można poddawać, nawet jeżeli, drogi widzu, e, spodobał ci się ten film, udostępnij go, daj lajka, e, a przede wszystkim udostępnij gdziekolwiek, gdzie chcesz, e, bo może komuś pomożesz, może ktoś e, dzięki temu przeżyje, bo na pewno wielu ludzi popełnia samobójstwo w Polsce z powodu hazardu. No nawet tak jak Artur Szpilka był uzależniony od hazardu, nie wiem ile on tam, na ile on tam przegrał, czy swoje przegrał tylko, czy jeszcze ten, ale słyszałem, ale nie było takiego materiału na YouTubie właśnie, jak ja wypowiadam się, a jeszcze właśnie będę robił takie materiały, jak uwidzę, że tu ten film się ładnie po prostu będzie yy, oglądalność rosła, lajki będą i wszystko, <coughs> przepraszam, to wtedy zrobię właśnie jakieś materiały, co robić, żeby właśnie nie grać, żeby po prostu sobie z tym poradzić, jak z tego wyjść, bo ja byłem na dwóch terapiach, jeszcze na, z funduszu byłem, y, z Narodowego Funduszu byłem też na terapii. Też oczywiście alkoholicy byli, tylko ja byłem hazardzista sam. No akurat nie miałem szczęścia, żeby było hazardzistów więcej. Są te wiadomo anonimowi hazardziści, nie? Jest to pełno tego w Krakowie, w każdym tam mieście w Polsce, nie? No ale tu w Anglii właśnie to szczerze wam powiem, jeszcze nie byłem. Szukałem, nie widziałem za bardzo, żeby to było. Chyba to nie ma jedynie to, co to w Polsce i ewentualnie internet, ten, przez telefon, wiem, że raz rozmawiałem. Tak więc dobra, trzymajcie się i miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Hej!